Witam serdecznie. Dzisiaj będzie druga część odnośnie T S H. To, że T S H będąc w normie nie zawsze świadczy o tym, że jesteśmy zdrowi. Ja wiem, że chciałoby się iść do lekarza i pomimo tego, że się czujesz źle, żeby powiedział Ci, że nie, tak naprawdę to zmęczenie i wszystko jest w najlepszym porządku, ale nie o to chodzi, bo jeśli czujemy się faktycznie bardzo źle, a wyniki są w normie, to chyba coś tu nie jest halo i trzeba, trzeba szukać dalej. Ja bym proponowała tutaj męczyć lekarza, żeby, żeby dalej grzebał. Wymieniłam już takie trzy przyczyny tego, że możemy być błędnie diagnozowani, że T S H może być w normie w laboratorium, ale tak naprawdę nie odzwierciedla to problemu faktycznego, co się dzieje w organizmie. I z takich przyczyn już, jak tu powtórzę, to jest stres, to, że hormony mogą być nieaktywne, albo to, że one mogą nie dotrzeć do wnętrza komórek, bo zniszczone są te receptory. Czwartą taką przyczyną, którą bym tu wymieniła, to jest, są plastiki i środki antykoncepcyjne. Środki antykoncepcyjne typu plastry, hormonalna terapia zastępcza przy menopauzie, mogą być to pigułki, inne zastrzyki na przykład, tak, hormonalne, jak również plastiki mają to wspólnego ze sobą, a plastiki to wiadomo, w domu używamy, bierzemy sobie śniadanie, sałatkę do, do pracy w plastiku, pi-, używamy kubeczki plastikowe, bierzemy jedzenie na wynos w plastikach, u-, używamy miseczki, deseczki plastikowe, więc tak naprawdę jesteśmy bombardowani i to powoduje najczęściej zaburzenie gospodarki estrogenów u kobiet. Najczęściej powoduje podniesienie tego poziomu estrogenów. I teraz wspomnę jeszcze jednej takiej rzeczy. Hormon T cztery, hormon tarczycy, on sam nie jest w tym krwiobiegu. On ma takiego konia, wyobraźcie sobie, na którym sobie jedzie w tym krwiobiegu. Mamy w organizmie trzy takie konie, które są nośnikami tych hormonów tarczycy. I jednym z nich jest taka globulina T B G. Jeśli poziom nie je-, jest zawyżony, a to powodują właśnie podwyższony poziom estrogenów z tych plastików, z tych pigułek antykoncepcyjnych, powoduje to, że to wiąże większą ilość tych T cztery, a T cztery jadąc na tym koniu jest nieaktywne wtedy. No bo wiecie, no jak jest zajęte, to nie może wytwarzać T trzy, bo T cztery jest magazynem, tak jak mówiłam, i dopiero jak się rozpakuje taki właśnie magazyn, to dopiero wydaje towar, czyli T trzy, dopiero z tego się tworzy. Więc w momencie, kiedy jest związane właśnie przez tą globulinę T B G, nie jest nieaktywne i nie może wytwarzać T trzy. Więc mamy sytuację, że mamy bardzo dużo tej globuliny, która wiąże T cztery i mamy spadek hormonów, wolnego hormonu T trzy I mamy sytuację niedoczynności. A niedoczynność powoduje przedwczesne śmierć noworodków, powoduje wcześniactwo, nagminne poronienia, niską masę urodzeniową dzieci, to, że kobiety mogą nie donosić. Inne rzeczy, które podwyższają poziom tego T B G, to jest też jedzenie. Najczęściej mleko, produkty sojowe, nawet, słuchajcie, nasiona lnu i zioła niektóre. I takie zioło to nazywa się pluskwica groniasta. Są to zioła, które powodują podwyższenie poziomu estrogenów, zaburzają nam tutaj ten poziom tej globuliny, tak, tego konika, na którym jedzie T cztery. Jak jesteśmy przy żywności, to jak tu nie wspomnieć właśnie o tych plastikach. Już wspomniałam, że one, podobnie tak jak pigułki antykoncepcyjne, zaburzają nam tu poziom estrogenów. Ale słuchajcie, w jedzeniu mamy na przykład tak, kurczaki, czy tam w ogóle mięso napakowane hormonami. A bo jeszcze jest jedna rzecz. Na przykład produkty sojowe. Teraz jest taka alternatywa, że gdzieś w kawiarni u nas czy tak dalej, to zdrowie, zdrowie, ja nie piję mleka, wezmę sobie sojowe. Mleko so-, soja są to fitoestrogeny, czyli imitacja taka roślinna hormonów kobiecych. Dlatego na przykład mężczyźni nie jest to wskazane, żeby pili dużo produktów sojowych czy przyjmowali produktów sojowych, dlatego że przyjmują hormony żeńskie. Wracając, wracając do tych plastików. Plastiki mają w sobie bisfenol A. Mówiłam to wcześniej w innym filmiku, czyli B P A. Tak? To, to co piszę, że niby przy, nadaje się do spożycia. Ale jeszcze tak, pijemy wodę z plastików, no bo ta w szklanych to jest ciężko dostać, jak już ciężko dostać, a drugą rzeczą jest takie, że jest mega dro-, droga i nie każdy jest świadomy, że to powinno być z takich butelek kupowane. Więc to wszystko, słuchajcie, zaburza nam tu pracę właśnie tych estrogenów. Kobiety z, kobiety z nadmiarem estrogenów mogą mieć włókniaki, mogą mieć mm, zespół napięcia miesiączkowego, mogą mieć zmiany nastrojów, taka huśtawka emocjonalna, mogą mieć obfite miesiączki, mogą mieć endometriozę. Gdyby jeszcze było tak, że mamy mechanizmy odtruwania, które super działają, że wszystko działa jak w najlepszym porządku, czy to nerki, czy wątroba, że my pozbędziemy się tych toksyn, pozbędziemy się tego nadmiaru tych estrogenów, ale często jest tak, że te jelita nie są w najlepszym porządku, wątrobę mamy zasyfioną, nerki nie działają jak na, na należy, nie możemy pozbyć się nadmiaru tych estrogenów, no i problem gotowy.
Piątą przyczyną, już ostatnią, jest to, że te transportery robią sobie po prostu przerwę. Nie transportują do komórek tych hormonów do wnętrza komórek. I teraz jest taka sytuacja, że hormonów mamy bardzo dużo w krwiobiegu, transportery tego nie transportują, konie wysiadły, siedzą na boku. Jest bardzo dużo transporterów, to, czyli taka sytuacja odwrotna niż w tym przykładzie czwartym. Komórki ich nie dostają, tych hormonów. Proszę więc Was, żebyście naprawdę męczyli tych lekarzy, żeby grzebać, żeby dalej robić badania i nie pozostańcie na tym, nie zatrzymujcie się na tym, że wyniki mamy rewelacyjne, jeśli czujesz instynktownie, że coś jest nie w porządku. Także namawiam do tego, żeby grzebać, szukać dalej, robić sobie badania, sprawdzać, a nawet jeśli jest tak, że robiłaś sobie parę lat temu i wszystko było ok, a jesteś w jakiejś grupie ryzyka, to powtarzaj sobie i rób sobie lepiej, żeby zapobiegać, niż leczyć. Pozdrawiam Was, życzę miłej niedzieli. Badania nie tylko wtedy, jak się źle czujesz, ale pewnie wtedy się to przypomni. Dziękuję bardzo za subskrypcję. Jeśli Ci się podobał film, daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.